Binarny bonus, direct pull bonus i leader bonus. Nie przedłużając, przejdę do każdego po kolei, opowiem, ile możemy zarobić właśnie sprzedając tego ActiveBoxa, polecając go kolejnym osobom. Direct bonus jest to sześć procent. O, się przetargałem. Jest to sześć procent od bezpośredniej sprzedaży swoim poleconym. Już Wam tłumaczę, jak to wygląda, tylko rozrysuję jedną rzecz. Jeśli Wy jesteście w biznesie, poczujecie ten biznes, stwierdzicie, że tak, jest fajny, fajnie zarabia się na ActiveBoxie, płaci tak, jak ma płacić, oglądacie reklamy, jesteście zadowoleni, stwierdzicie, że macie znajomego, któremu chcielibyście przedstawić ten biznes. Znajomego, znajomą, męża, żonę, po prostu jakąś osobę. Pokazujecie jej ten biznes, ta osoba jest zainteresowana, dołącza do waszego zespołu, do całego, do całej struktury, do całego biznesu Omega. I ta osoba wykupuje sobie ActiveBoxa za jakąś tam kwotę X. I wy z tej kwoty otrzymujecie sześć procent. I teraz czy te sześć procent, czy te sześć procent to jest dużo, czy niedużo? Wiadomo, też zależy od kwoty, za jaką ta osoba kupi ActiveBoxa. Ale te sześć procent, ja to tak nazywam, jest magiczne, dlatego, że tak jak Arek wam pokazywał taką, była taka tabelka, tam było dużo, dużo cyfr z tą reinwestycją. Czyli z tym, że można swoje zarobione środki ponownie, że tak powiem, zaganiać do pracy. Więc jeśli wy tej osobie, która do was dołączy, wytłumaczycie, przedstawicie korzyści z tego, jakie płyną z tej reinwestycji i ta osoba będzie reinwestowała przykładowo przez pół roku, no to wy przez pół roku, co poniedziałek, czyli co reinwestycję tej osoby, będziecie otrzymywać sześć procent. sześć, sześć, sześć i tak przez pół roku. Jeśli ta osoba przez pół roku będzie reinwestowała, jeśli przez rok, przez dwa, przez trzy, to przez ten okres czasu co tydzień, co poniedziałek otrzymujecie sześć procent.
Ale tylko przy reinwestycji, prawda?
Przy reinwestycji oraz przy nowym, nowych wpłatach, po prostu w nowym zakupie ActiveBoxu. Przy każdym nowym,
Przy zakupie.
przy każdym nowym zakupie, jeśli tak jak ty będziesz miał jakiegoś kumpla przykładowo, któremu polecisz biznes, on dołączy do ciebie, on będzie kupi ActiveBoxa, ty dostaniesz bonus, bonus direct. Później on będzie reinwestował za każdą reinwestycję, ty dostajesz od tej zreinwestowanej kwoty sześć procent.
Tak, tak, oczywiście. Chodzi mi tylko o to, że nie trzeba reinwestować też, prawda?
Nie, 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 nie trzeba.
Czyli warto znaleźć ludzi,
Nie trzeba, można.
Jeżeli ktoś jest, jeżeli ktoś, jeżeli ktoś leci na swoje trzydzieści procent, to po prostu nie
którzy będą <laughs> reinwestować.
Jasne.
reinwestuje, prawda?
Można reinwestować, nie trzeba.
No.
Jak nie reinwestujemy, zarobimy trochę mniej, jak reinwestujemy, zarobimy trochę więcej. I przez taki okres czasu, tak to narysuję, nie mam zdolności artystycznych, <laughs> dlatego to przez taki okres czasu wasze zarobki, które są w tym miejscu, jeśli wytłumaczycie komuś ten proces reinwestycji, zarobki z tygodnia na tydzień są coraz większe. Dlatego, że ta dana osoba, która będzie reinwestowała, ona z tygodnia na tydzień będzie zarabiała więcej. Jeśli będzie to wszystko reinwestowała, wy z każdej tej kwoty otrzymujecie sześć procent. Czyli z tygodnia na tydzień coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. Kolejnym bonusem, rozumiecie ten bonus, czy są jakieś pytania? Jak są jakieś pytania, to śmiało przerywajcie, bo bardzo ważne jest, żebyście zrozumieli, jak działa cały system marketingowy, system polecania w tej chwili.
Coś. Kolejnym bonusem jest bonus binarny. Jeśli chodzi o bonus binarny, uwielbiam pracować w biznesach, w systemach, w którym jest właśnie bonus binarny. Bonus binarny jest bardzo sprawiedliwym bonusem. Sprawiedliwym dlatego, że wynagradza za aktywność, dosłownie za aktywność. I tak jak wygląda to tutaj, tylko przyrzucę sobie kartkę, jak wygląda tutaj na slajdzie, system binarny, że tak powiem, można powiedzieć, że jest w każdej dziedzinie życia. Jak otwieracie swoją firmę, jesteście szefem, jesteście w tym miejscu. Szefem, prezesem danej firmy. Zatrudniacie kolejne osoby. Kierownika, jakichś tam brygadzistów, niżej pracowników, jednego, drugiego, tu trzeciego, czwartego. Wy jesteście w tym miejscu jako szef, szef danej firmy. I jeśli tu jest pracownik, pracownik wiadomo, będzie zarabiał trochę mniej niż wy, trochę, dużo mniej niż wy. I w zwykłym, tradycyjnej firmie, w tradycyjnym biznesie są bardzo małe szanse na to, żeby ten pracownik zarabiał więcej na przykład niż ta osoba, niż ta osoba, niż sam szef. W bonusie binarnym jest ten plus, że jeśli wy dołączacie do biznesu, tworzycie swoje drzewko binarne, jesteście w tym miejscu, zapraszacie kolejne osoby i jeśli wy stwierdzicie, że popole- trochę popolecacie ten biznes, kilka osób się zapisze do was, ale stwierdzicie, że nie macie, nie wiem, czasu, nie macie chęci, nie chce wam się tego robić już i tak dalej. Po prostu przestaniecie pracować. W, nie będziecie dalej polecać. A osoba, która jest w tym miejscu, stwierdzi, tak, to jest to, ona chce to robić, będzie robiła spotkania, będzie organizowała prezentacje takie jak te, będzie polecała, będzie zapisywała dużą ilość osób, to ta osoba zarobi znacznie więcej pieniędzy niż ta osoba, która jest wyżej. Więc ten bonus jest mega sprawiedliwy i już Wam tłumaczę, jak działa. Co możemy to na tym zrobić? W bonusie binarnym każdy, kto dołącza do biznesu, jest w tym miejscu. Czyli dołączając do biznesu, jesteś w tym miejscu i masz lewą i prawą, muszę tak zrobić linię, ja tak nazywam lewa, prawa noga. Widać to, co tutaj rysuję, czy podjechać trochę bliżej tym, tym?
Słabo trochę.
Słabo widać.
Dlaczego?
Może markera zmień.
No, może bardziej widać tego.
Podjadę troszkę bliżej i zmienię markera. Bliżej, bliżej. Ok, więc drzewko binarne dzieli się na lewą i prawą stronę, ja to nazywam nogę, lewa, prawa noga. I wy, rozpoczynając biznes, jesteście w tym miejscu, zapraszacie kolejne osoby. Zapisujecie ich albo na swoją lewą nogę struktury, albo na swoją prawą. Czyli albo tutaj, albo tutaj. I tak jak jest przykład na, na rzutniku, przykład z prezentacji, macie zaproszonych na prawą nogę kogoś za dwa tysiące i za sześć, co łącznie daje osiem tysięcy obrotu na prawej nodze. Na lewej nodze tam jest według prezentacji tego, co tam jest, jest dziesięć tysięcy obrotu.
Euro. I teraz bonus binarny otrzymujecie ze słabszej nogi, słabszej nogi drzewka binarnego. Słabszą nogą nie jest ta, na której jest mniej osób, więcej i tak dalej, tylko ta, na której jest mniej obrotu. W tym przypadku, która noga będzie słabsza?
Dlaczego?
Prawa. Dlatego, że to jest osiem tysięcy euro obrotu, to jest dziesięć tysięcy euro obrotu. I ze słabszej nogi otrzymujecie od pięciu do dziewięciu procent. I teraz czy pięć, sześć, siedem, osiem, a dziewięć? Zależne jest od tego, jakiego wy macie Active Boxa, jaki wy macie wkład. Ja także sobie mówię, jeśli masz małego, no to mało dostajesz. <laughs> Odsunę to kawałek dalej. I zależne jest od tego, jaki wy macie wkład. Jeśli macie wkład y, od dziesięciu euro do tysiąca euro, otrzymujecie pięć procent z tej słabszej nogi. Czyli w tym przypadku otrzymalibyście pięć procent z kwoty ośmiu tysięcy. Jeśli macie, tak jak w przypadku tu prezentacji, wkład na poziomie dwudziestu pięciu tysięcy, otrzymujecie dziewięć procent z tej słabszej nogi. Czyli w tym przypadku dziewięć procent z ośmiu tysięcy to jest siedemset dwadzieścia euro. Czy rozumiecie, jak działa bonus binarny? Czy są jakieś pytania?
Czyli to otrzymujemy jakby jednorazowo?
Tak, przy każdej nowej wpłacie. Przykładowo, na, na tym przykładzie, nie? Masz taki bilans, że tak powiem, nóg. Otrzymujesz z tego rozliczenie, czyli zostaje tak jakby tutaj dwa tysiące, tu jest zero wtedy, nie? To się tam minusuje, że tak powiem. Czyli tu zostaje dwa tysiące, tutaj zostaje zero. Zapisujesz kolejną osobę tutaj, na przykład za tysiąc, więc nadal ta noga będzie słabsza i od tego tysiąca dostajesz między pięć a dziewięć procent w zależności od tego, jakiego masz Active Boxa.
A czy osoby...
Co jeżeli nogi się wyrównają właśnie?
A czy osoby można sobie przerzucać na stronę, jak powiedzmy...
Nie, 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 nie. Przy rejestracji osób, jak chcesz komuś polecić biznes, to wtedy decydujesz, czy zapisujesz go na lewą stronę, czy na prawą.
Okej.
Wtedy wysyłasz mu odpowiedni link do rejestracji albo na lewą, albo na prawą stronę. A jeśli te nogi, bo może być tak, że jak jest w tym...
Zaprosiłem trzy na prawą na razie. I nikogo na lewą.
To musisz wyrównać.
Może być tak, że jak jest w tej sytuacji tutaj, że tutaj jest dziesięć tysięcy euro, tutaj osiem i tutaj zaprosicie kogoś za cztery tysiące, to wtedy automatycznie ta noga staje się mocniejsza i tylko z tych dwóch, czy tak jakby do wyrównania, tylko z tych dwóch otrzymacie bonus binarny. Bonus direct otrzymacie z całej kwoty, ale z dwóch tysięcy otrzymacie bonus binarny. I wtedy ta noga stanie się mocniejsza. Później, jak chcecie zaprosić kolejną osobę, lepiej ją zaprosić na tą. Po prostu na tą, na której jest mniej obrotu, bo wtedy dostajecie pełne wynagrodzenie za to. Czyli te od pięciu do dziewięciu procent.
Czyli nogi najlepiej yy, budować yy, porówno.
Porówno. Obie.
Tak, tak, tak jest najlepiej. Mhm. Najlepiej zbudować porówno.
Okej.
Tu jeszcze my jako zespół, jak działamy, to robimy tak, że pomagamy osobom, które dołączają do naszych, do naszego, do naszej struktury, do zespołu Better Horizons, to pomagamy tym osobom rozbudowywać te nogi po prostu tak, żeby łatwiej im się współpracowało, żeby...
A czy na pewno nie możemy przenosić osób?
Nie, nie.
Nie?
Była na początku, nie wiem, czy, czy jesteś w tym biznesie, czy nie, na samym początku była taka, była taka możliwość, że można było przenieść za pomocą supportu, ale założyciele powiedzieli, że nie można w tym momencie, tego trzeba odpowiedzialnie, że tak powiem, podejmować decyzję, na którą nogę kogo chcemy zapisać.
Nie jestem. Mhm. Bo z tego, co widziałem, to właśnie niektórzy tam próbowali coś, tylko nie, nie czytałem wszystkich postów, e, znaczy postów, e, wiadomości, że Do Omegi trzeba napisać, do supportu, że tam właśnie, że jest chyba możliwość przeniesienia osoby.
Mhm. No to nie, taka może, na, znaczy może, na początku była taka możliwość przez pierwszy może miesiąc, dwa jakoś tak, ale tej możliwości już teraz nie ma, bo to wtedy zaburza całą pracę struktury, całej struktury globalnej, która jest na około osiemdziesięciu tysięcy osób w tym momencie.
Tak mi się... Aha. Aha, okej. Mm. A tutaj to ten procenty, jak na przykład <clears throat> to jest od sumy bigboxów, jako jakich posia- ja, ja, jakie posiadamy, to jest liczone?
Te, te tutaj procenty, tak? Tak, tak, tak.
Tak, tak, tak.
Czyli jak na przykład y, miałbyś Active Boxa za, nie wiem, tysiąc jeden euro, no to wtedy z tej słabszej nogi otrzymujesz sześć procent. Jak masz za dziewięćset dziewięćdziesiąt, to pięć.
A jak, a jak jest równy tysiąc, to też jest naliczane sześć procent, czy się zapisuje?
Tak, tak, to jest naliczane sześć, bo to jest od dziesięciu do dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Od równego tysiąca. Oho, okej.
W ten sposób. Wszystko jasne, jeśli chodzi o drzewko binarne? To lecimy dalej. Kolejny bonus, albo w sumie jeszcze nie dalej, bo jest jeden minus w drzewku binarnym. Ten minus to jest zarobek pięć tysięcy euro dziennie. I może się to wydawać bardzo duża kwota, ale tutaj z takiej ciekawostki wam powiem, że biznes Omega jest od troszeczkę ponad dziesięciu miesięcy na rynku. I na chwilę obecną około dwudziestu pięciu osób jest na tym limicie i w poniedziałek zarabia pięć tysięcy euro dziennie. I co ciekawe, te pięć tysięcy euro zarabiają mniej więcej do jedenastej, dwunastej w południe. Więc jeśli nie byłoby tego y, limitu, no to do północy prawdopodobnie zarobiliby jeszcze raz tyle, czyli około dziesięć tysięcy euro. Ale założyciele bi-, y, biznesu, są założyciele, tak, prezesi biznesu przewidzieli takie coś i zrobili ten limit. Więc te pieniądze, które oni by zarobili powiedzmy po tej jedenastej, dwunastej i tak dalej, jak już osiągną limit, zostają w całym systemie. Czyli nie da się tak jakby wypompować pieniędzy z systemu za dużo, że tak powiem. Znaczy za dużo, w ogóle się nie da wypompować, ale nie da się dużych, takich mega, mega, mega ogromnych, dużych ilości zarabiać.
W nieskończoności po prostu. No, dokładnie.
Nieskończoności po prostu. Więc ten, bo, ten limit jest bardzo, bardzo dobry.
Jest granica.